Bierzesz udział w jednym z najpopularniejszych show tej jesieni, Azja Express. Em, Czy możemy zdradzić, jak długo tam będziesz, czy nie?
Tak, oczywiście zaraz wam wszystko opowiem. <laughs>
No to kiedy odpadniesz? Albo kiedy wygrasz może.
Nie mogę nic mówić, naprawdę. Nie mogę nic mówić, ale to była niesamowita przygoda. Najwspanialsze chyba takie przeżycie metafizyczne do tej pory.
A czy dużo jest plotek, jak wyglądał od strony takich kulisy, od strony kulisy ten program i też się mówi często, że wy co jakiś czas między danymi misjami, na przykład normalnie spaliście w hotelach, wypoczywaliście. Czy rzeczywiście tak było? Czy to leciało ciągiem cała ta przygoda?
Ja nie mogę się wypowiadać na temat kulis powstawania programu.
Rozumiem. <laughs> Czyli nie zaprzeczam, nie potwierdzam.
Proszę o następne pytanie.
Dobrze, to następne pytanie też związane z...
Tak, tak chodziliśmy, chodziliśmy głodni, tak spaliśmy w tych miejscach, które są pokazywane, bądź też nie są pokazywane w programie. Nie byliśmy w nocy przewożeni do pięciogwiazdkowych hoteli i też nie dostawaliśmy jedzenia z najlepszych restauracji w Azji.
Wiele się mówi też o tym, że ten program jest specjalnie montowany, tak aby ukazać daną osobę w jakimś świetle. Czy ty masz jakieś, czy ty masz jakieś pretensje do...
Błagam, nie, nie idźcie w te, nie idźcie w tę stronę, nie idźcie w tę stronę, nie, nie, nie.
Ale czy tam widzimy Agnieszkę Włodarczyk prawdziwą, taką jaką jest na co dzień?
Tak.
Nie ma żadnej ściemy, czy właśnie takiego podmontowywania jakichś twoich wypowiedzi, czy jakiejś, wiesz, przemieniania?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, e, szósty odcinek był, tak? Szósty odcinek. Tak. Słuchaj, ja, y, nie mogę ci nic powiedzieć, kurczę. Spotkamy się, y, jak już wszyscy będą po wszystkim i będziemy inaczej rozmawiać.